Nie mogę wprost uwierzyć. To jest przełom. Cały nasz plan to było wielkie naruszenie delikatnej struktury czasoprzestrzeni, ale udało się! Dzięki wam oczywiście. Uratowaliście świat.
Może przedstawię raport.
Oczywiście, tak. Raport. Poproszę o raport.
Rok 2070. Nowe rozwiązania komunikacyjne wdrożono. Korki uliczne w wielkich miastach brak. Płynność dostaw towarów wzorowa. Punktualność 100%. Przemieszczanie się ludności na duże odległości płynne. Prędkość transportu osób i towarów od roku 2021 wzrosła trzykrotnie.
Dziękuję, Blue. Jesteś niezastąpiony. Nie wiem, jak poradzę sobie bez ciebie po powrocie.
Twoja walizka spakowana tak, jak prosiłeś.
Właśnie. Mój wehikuł po dostarczeniu niezbędnych części jest gotowy do drogi. Ja także. Ale jest jedna rzecz, która nie daje mi spokoju. Przyszłość. Bez waszej pomocy nic bym nie zrobił i właśnie to mnie martwi. Bo na przyszłość mamy wpływ tylko w przeszłości. To znaczy w teraźniejszości. To znaczy...
O, zawiesiłeś się. Wśród gatunku ludzkiego to niespotykane. Czy mam cię zrestartować?
<laughs> Nie, mój drogi Blue, to nie będzie konieczne. Chciałem po prostu powiedzieć, że przebywając w roku 2070, zdałem sobie sprawę, że nasze działania mają wielki, ogromny, gigantyczny wpływ na przyszłość. Dlatego musimy sobie nieustannie zadawać pytanie, co dalej? Nauka, wynalazki, odkrycia. To wszystko ma wpływ na środowisko. Może je naprawiać, ale może też je psuć. Musimy o tym pamiętać. My, naukowcy. Myślę, że po tym, co zrobiliście dla mnie, mojego wehikułu i całego świata, mogę was tak nazywać. My, jako naukowcy, musimy tak rozwiązywać problemy nękające ludzkość, żeby te rozwiązania w przyszłości nie stały się naszymi kłopotami. Dlatego mam jeszcze jeden pomysł.
Model R567 do usług.
Tak, <laughs> ty też będziesz mi potrzebny. Posłuchajcie, nie możemy zostawić świata w 2070 roku bez świeżych pomysłów, inspiracji i koncepcji.
Jesteście gotowi uruchomić wasze głowy i wyobraźnię? <laughs> Wirtualna rzeczywistość, rozwój internetu, zaawansowane programowanie, sztuczna inteligencja to jest przyszłość. <laughs> Do dzieła. Pomyślcie, do czego wykorzystać możliwości, jakie daje nam informatyka i komputeryzacja. Dajcie się ponieść fantazji i nauce.
Do twojego odjazdu zostało 20 sekund.
Ach, ten czas i jego twarde reguły. Stęskniłem się za Mają, Tomkiem i moim laboratorium. Nie mogę się doczekać. Dziękuję. To dzięki wam się wszystko udało. Uratowaliście mnie. Uratowaliście świat.
Uruchamiam procedurę startową za 10, 9, 8, 7, 6,
Do zobaczenia gdzieś pomiędzy twardymi regułami struktury czasoprzestrzeni.
4, 3, 2, 1, 0.
Pa, pa! Do zobaczenia, Blue!
Pa, pa.